To są kurwa nagrywki?
Yy, nagrywki, w sensie nagrywki, stream, no...
O kurwa, o kurwa, chyba sobie zdelokalizowałam kurwa bark, jak okno otwierałam.
Samo wychodzi. Co?
Oła, tak mnie kurwa zaszczypło i bolało. Oba. Oła.
Czy ty, czy ty umierasz?
Tak czuję. Ręka mi nie działa.
O. Legion, wiesz co? Tak mnie zdradzić! Tak mnie zdradzić!
O, kurwa.
Trzy rundy, czy tam cztery z rzędu umierałem jako pierwszy! I tak mnie zdradzić!
Ej, barku nie mogę podnieść.
Ja ci zaufałem!
Barku nie mogę podnieść, nie wiem, co zrobiłam.
Czy ty stajesz na rękach teraz?
Nie, nie mogę, nie mogę prawej ręki w barku podnieść.
Czy ty sobie ro rozwaliłaś rękę?
A no właśnie nie wiem, kurwa, ja tylko okno otworzyłam.
A, <laughs> to się często zdarza. Przemęczenie! Musisz, może nie możesz się tak wysilać.
Ała.
Pewnie mięśnie nie dają rady po prostu. No.
Muszę to rozruszać może.
Ro, no.
Au.
Musisz więcej siedzieć przed komputerem, no, bo to za duży wysiłek widocznie był.
No bez kitu.
<laughs> O, jaki stół się wszyscy ustawili.
Oła.
O.
Oła.
Inaczej, inaczej, inaczej.
Uff. Dobra, mogę ruszyć.
Wierzycie w siły nadprzyrodzone?
Uff.
No to właśnie, ja, ja, ja